No i mamy wtorek. Ja jestem w domu, właśnie przygotowuję dokumenty do wysłania do Mactransu. E, ale zanim to wyślę, jeszcze pojadę na parking, gdzie zobaczymy, czy Scania ma już wymienione poduszki na naczepie. I tam też trzeba będzie wziąć ze Scanii dokumenty, które zostawił kierowca do wysłania. Więc taki jest plan na dzisiaj. Planów, planów jest generalnie dużo więcej, na głowie mam dzisiaj dużo więcej, ale nie wszystko mogę wam powiedzieć na ten moment. Ale też należą wam się jakieś słowa pewnego wyjaśnienia. Zabrałem ze sobą bluzę, bo podobno jest zimno, a dzisiaj wychodzę na dłużej. Mm, oczywiście dokumenty. E, oglądaliście pewnie na YouTubie już w większości odcinek Adriana Trackera Packera, który coś tam o mnie wspominał, więc może pora, żebym przedstawił też swoją stronę, jak to wszystko u mnie wyglądało. Jak widzicie, fura jest na warsztacie. Poduszki się wymieniają, tam leżą stare. Zakładamy nowe. No i zobaczmy teraz tutaj do środeczka. Są dokumenty przygotowane przez kierowcę, zobaczcie, profesjonalnie, elegancko. Tego. No i cóż, to co widzieliście przed chwileczką działo się ponad tydzień temu. Przez ten tydzień nie nagrywałem zupełnie nic. E, przez ten tydzień miałem sporo na głowie, sporo problemów się urodziło, też sporo zajęć, o którym wam wszystko za chwileczkę opowiem. Ale najlepiej będzie, jak się zatrzymam i nie będę tego robił za kierownicy, bo jest o czym pogadać, jest co opowiedzieć, jest co wyjaśnić, więc działamy. Czego ja mam takiego pecha, słuchajcie, i zawsze na tym przejeździe w wyrwie zawsze stoję. Zawsze. To jest przejazd na trasie Świecie Drzycim i ja tutaj zawsze stoję. To jest ogólnie przejazd, który źle wspominam, bo generalnie na tym przejeździe zginął mój bardzo dobry kolega z podstawówki. Więc źle go wspominam, nie mam jakiegoś tam... No i niestety zawsze tutaj stoję, ale przynajmniej jest taka chwila zadumy, bo sobie przypominam o tej sytuacji. Wspominam sobie kolegę, więc taka zawsze chwila zadumy na tym przejeździe się pojawia. Że uważajcie na przejazdach kolejowych, jak świecą się lampki, to się nie wjeżdża i się też nie, nie wjeżdża na ten przejazd, zanim one zgasną. Teraz już nawet grozi chyba surowym, bardzo surowym mandatem. O, i leci sobie bana. Zobaczcie, ile kontenerów. Ci na kontenerach na pewno mają full roboty, bo ci na plandekach niekoniecznie.
Transport ciężki, czyli coś, co się teoretycznie w tym momencie bardzo nie opłaca. Zostawiam Mondziaka. Idziemy sobie pochodzić, pospacerować, złapać świeżego oddechu w lesie. No może nie najczystszym, jak sami widzicie, ale zawsze to jest świeże powietrze. Co wam chciałem powiedzieć? Chciałem was zapytać przede wszystkim, powiedzcie mi, przewoźnicy i kierowcy, jak u was wyglądają w tym momencie kilometry? Ile robicie przebiegów tygodniowo, dwutygodniowo w waszych systemach wyjazdowych? Ile wasze auta robią w skali miesiąca? Bo ja chciałbym się podzielić taką refleksją na temat marca, który miał być dla mnie pewnym przełomem, niestety okazał się klapą totalną. E, kierowca na Scanii jest w trasie w tym momencie od pięć, sześć, siedem, od dziewięciu dni. Jego przebieg dzisiaj rano to jest trzy tysiące czterysta kilometrów. Słabo. Mamy połowę miesiąca marca, bo dzisiaj jest dokładnie piętnastego marzec. Sprawdzałem sobie ten wynik dzisiaj rano i w połowie miesiąca on ma niecałe cztery tysiące kilometrów. To jaki będzie wynik końcowy, skoro ten samochód za tydzień zjeżdża? No i co? Kierowca swoje postoi, bo jest wolne. Potem mamy święta. siedem tysięcy. Samochód nie zarobi ani na swoje koszty, na swoje utrzymanie, ani na kierowcę, więc znowu przewoźnik musi do tego dołożyć. Następną sprawą jest D A F. Tutaj jest troszeczkę sytuacja lepsza i może ona nawet się rozstrzygnąć tak, że minimum, które mamy ustalone z McTransem, zostanie osiągnięte. Natomiast jest to tak na skrajności. A tutaj miały być też kilometry przy dwóch kierowcach spokojnie powyżej dwunastu tysięcy kilometrów. Niestety nierealne w tym momencie. No i ten transport zaczyna powoli mnie przytłaczać. I też psychicznie i finansowo. No nie ma tutaj co ukrywać, jak samochody nie jeżdżą, to przewoźnik nie zarabia. Jak przewoźnik nie zarabia, no to pojawiają się problemy. No i to jest raczej oczywiste. Tyle jeżeli chodzi o transport w tym momencie. No i teraz wróćmy do clou mojego tytułu, czyli, e, porozmawiajmy o Adrianie Truckerze Packerze. Otóż kilka odcinków wcześniej miałem taki odcinek na YouTubie, e, Dzień z przewoźnikiem, gdzie to był głównie vlog taki, że jestem w domu, kręcę się po Bydgoszczy, robimy papiery, dokumenty, e, i tak dalej. W tym vlogu odniosłem się w kilku zdaniach do pewnego filmiku Adriana. E, to była może taka wstawka cztero-pięciominutowa, mm, gdzie w pewnym momencie powiedziałem, że plotka głosi, że samochody, które ma Adrian, one nie są w leasingu, tylko są w wynajmie, ale to jest tylko plotka, której ja nie mogę potwierdzić i tak to dosłownie było powiedziane. Jak się okazuje, są osoby zarówno na jego YouTubie, jak i na moim YouTubie, które donoszą między kanałami. No i do Adriana doszło, że ja tak gadam, że to jest moja opinia. No i nagrał filmik o mnie, który pewnie część z was zdąży-, zdążyła obejrzeć.
Nic by w tym dziwnego nie było, bo zarówno nagrywałem ja na Adriana, różne docinki szły, jak i on stworzył filmik na mój temat taki główny. Potem też w kilkunastu odcinkach tak jakieś tam drobne wrzutki, docinki na mój temat wchodziły. No ale stworzył filmik, w którym pokazywał dowody rejestracyjne i w którym bardzo mocno pocisnął mi, mojej sytuacji rodzinnej i w-, w-, powiedział coś, co jest totalną nieprawdą. Nie chcę tego teraz roztrząsać. W każdym razie wjazd na moją sferę prywatną bardzo mnie zabolał. Zadzwoniłem sobie do Adriana. Rozmawialiśmy bardzo kulturalnie przez godzinę i trzydzieści siedem minut. Z tej rozmowy wyszło, że ja nie do końca rozumiem clue i jego flow, jeżeli chodzi o, o jego YouTube, mm, bo on bardziej prześmiewczo podchodzi do tematu, z tymi swoimi wyliczeniami, z tym, że mu się nie opłaca, z tym takim stękaniem. Eee, ja transport traktuję bardzo poważnie. Eee, to, co się przedstawia widzom, też traktuję bardzo poważnie. I też dlatego może mnie to tak ruszało i dlatego może stworzyłem te filmiki na jego temat. W każdym razie wychodzi na to, że to było przez to, że, że content był dla mnie jego niezrozumiały. Zresztą widziałem filmik Adriana ostatnio, w którym przyznał, że no, przeprosił swoich widzów, że mówił w ten sposób, dużo ludzi odebrało to tak jak ja. Adrian również mnie przeprosił na swoim filmiku mm, za to, że się odniósł do mojej sytuacji rodzinnej, e, że troszeczkę za bardzo pocisnął. Też mnie przeprosił. Też gdzieś tam podobno była jakaś sytuacja, że ja em, jakiś jego post skomentowałem, gdzie on był z żoną, z rodziną, był na jakimś weselu, gdzieś to skomentowałem. Było to niestosowne z mojej strony, więc z tej strony też Adrian przepraszam. Jeżeli chodzi o moje produkcje na Adriana, zostały one z mojego YouTube'a wycofane. Nie sprawdzałem, ale miało to działać w dwie strony. E, więc w tym momencie jakby przestaję się interesować Adrianem, bo nie chcę czegoś znowu źle zrozumieć, nie chcę czegoś źle odebrać i nie chcę tworzyć już żadnych toksycznych historii, bo oczywiście można by bardzo dużo powiedzieć, ale trzeba mieć świadomość też taką, że jeżeli jest się influencerem, jeżeli ma się pewne umowy, to nie wszystko można powiedzieć. I na tym chciałbym temat Adriana zakończyć. Z Adrianem pewnie się spotkamy jeszcze nie raz na żywo, face to face, gdzie będziemy mogli sobie w oczy wyjaśnić, co było powodem tego i owego. Chociaż ta półtorej godzinna rozmowa dużo zmieniła w moim poglądzie na jego temat. No i pewnie z drugą strony działa to tak samo, bo do takich samych wniosków doszliśmy na końcu. I to tyle. Spotkamy się gdzieś tam prywatnie, pogadamy sobie na pewno w cztery oczy. Może, może i zbijemy pionę, może i, i wyjaśnimy sobie na pewno dużo więcej kwestii. Temat Adriana w tym momencie uważam za zamknięty. A co u mnie? U mnie jest tak, słuchajcie, że jak się transport nie klei, a się ostatnio bardzo nie klei, to trzeba coś kombinować, trzeba coś zmieniać, trzeba coś przestawiać albo coś robić dodatkowo, żeby jakąś kasę dodatkowo zarabiać.
Wszystko, co wam powiedziałem wcześniej, to może troszeczkę brzmiało monotonnie, bez składni, ale powiedziałem to bez żadnego cięcia, bez żadnego, wiecie, montażu. Tak, żeby po prostu szło to prosto z serducha, prosto z głowy. To, co myślę, to, co uważam w tym danym momencie. Też dodam tylko, że w sprawie tych przebiegów, które samochody robią bardzo kiepskie. Um, oczywiście wina po stronie spedycji, ale nie tyle, że chęci spedycji są słabe, tylko po prostu e, w tym wyjeździe bardzo mocno zawiodło planowanie tego wszystkiego. Dłuższa historia, nie będę się nad nią rozwodził, bo szkoda moich nerwów. A nerwy ostatnio moje doprowadzają do tego, że kurde, czuję się fatalnie. Człowiek chodzi zestresowany, zdenerwowany. No tak wygląda w tym momencie transport i cała branża. No nie tylko transport, bo chyba wszystkie branże kuleją. Dlatego teraz zapowiadają chyba w przyszłym tygodniu, z tego co słyszałem, będą blokady mm, miast wojewódzkich i powiatowych. Bydgoszcz ma być cała zablokowana. Ale to może i malutki plusik dla mnie, a jaki to będzie plusik, to tego dowiecie się w dalszej części materiału, więc oglądaj. Fura już jest umyta, posprzątana, a to co teraz zobaczycie,
To was z butów wypierdoli.
No i uwaga, mamy hejt za trzy, dwa, jeden i lecicie w komentarzach z hejtem w tym momencie. Chwila ciszy dla hejtujących.
Nie, no słuchajcie, w ogóle się nie przejmę, bo czym mam się przejmować? Tym, że pracuję, bo chcę zarabiać, pracuję, żeby się jakoś nie zapaść, pracuję, żeby się utrzymać. To chyba nie jest żaden wstyd, a tylko taka praca daje mi możliwość pracowania w momencie, kiedy ja chcę, kiedy, kiedy mi to pasuje, kończę kiedy pasuje, jadę kiedy pasuje, więc jest spoko. A stawki? W tajemnicy wam powiem, że stawki są lepsze niż niektóre frachty na giełdach transportowych na tej taksówce. No i też z mojej strony na pewno nie usłyszycie, że robię to dlatego, że ja lubię jeździć. Dlatego, że ja lubię kontakt z ludźmi. Nie, nie, absolutnie nie. Yy, lubię jeździć. Lubię kontakt z ludźmi, ale ja to robię głównie i tylko wyłącznie dla kasy. Więc jeżdżę sobie taksówką dla kasy, dorabiam sobie kiedy mogę. Yy, pracowałem już kilka dni. I co mogę powiedzieć? Yy, jest to ciekawa praca, naprawdę. Każdy klient na samo, w samochodzie z tyłu na tym fotelu jest inny, z każdy jakąś, jakąś ma inną historię. I naprawdę potrafi to być fajne. Są też trudne momenty, ale jest ich niewiele. I tyle, jeżeli chodzi o tą taksówkę. No temat można zamknąć, pracuję, dorabiam i tyle. Ci, którzy nie zrozumieją, będą posta-, pos-, postanowią się jednak zhejtować mi tam w komentarzach. Niech wam z żołądka zejdzie. Ja mogę wam się pochwalić, że to już dziś nastąpiło i od dziś jestem już, tam przykrywam ręką, bo tam jest jeszcze choinka. Jestem już szczęśliwym czterdziestolatkiem, więc yy, nie udało nam się osiągnąć tych dwudziestu tysięcy subów, ale czy jest mi przykro? Nie, bo naprawdę widzę, że postaraliście się, subskrybowaliście mój kanał i mam nadzieję, że tego nie skończymy, bo moja czterdziestka mnie trwa cały rok, więc na te czterdzieste urodziny ciągle możecie dobijać te subskrypcje. Oby było ich jak najwięcej, bo one dają kopa. Dają takiego motywatora, Karol nagrywaj, Karol kręć. No cóż, czas szybko leci, jak to śpiewają
Czterdzieści lat minęło, jak jeden dzień.
byle z fartem. E, impreza urodzinowa przede mną, co prawda nie dzisiaj, bo dzisiaj jest poniedziałek. Bawimy się w sobotę. E, ten tydzień też jest dla mnie znaczący. Mam spotkanie z McTransem w czwartek w Toruniu. Sobie porozmawiamy o sytuacji, jaka w tym momencie jest w mojej firmie chyba. E, mam nadzieję, że, do, że tego będą dotyczyły te rozmowy. E, ja ruszam w trasę dwudziestego piątego, niedługo zjeżdża D A F. Oczywiście opowiem Wam o tym, jakie zrobił D A F przebiegi. E, będą niestety niewielkie. E, podobnie jest ze Skanią, która zjeżdża w piątek. Co potem? Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że to wszystko pójdzie ku lepszemu. Trzymajcie kciuki. Jeżeli Wam się taki filmik spodobał, e, jeżeli to coś innego niż tylko zwykły transport, zwykła ciężarówka, podobają się Wam takie vlogi, piszcie mi to w komentarzach. E, trzymajcie za mnie kciuki, żeby to się wszystko podarzyło, żeby ten, ta nieszczęśliwa karta wreszcie się obróciła. No i cóż, lajkujcie, subskrybujcie. Do następnego. Pozdrawiam Was cieplutko. Ja, czterdziestolatek. Kurwa, ale ja już jestem stary.
Serio. Cześć. Słuchajcie, zanim jednak skończę, zapomniałem, że jestem winny odpowiedzi na wasze pytania. Przecież miało być Q and A, więc e, przechodzę do komentarzy na YouTubie, czytam pytanie i odpowiadam tak szybciutko w trymiga. Najczęściej zadawane pytania, jakiego używam internetu. Używam internetu LifeCell, około trzydzieści złotych za trzydzieści gigabajtów. To jest najczęściej zadawane pytanie. Kolego, jak można się ze mną spotkać? No jeżeli to jest coś pilnego, to proszę się ze mną skontaktować przez Instagram lub Facebook Messenger i możemy gdzieś tam się umówić. Szefie, co myślisz o obecnej sytuacji w Polsce? Jest nieciekawa, dramatyczna i po prostu strach się bać, co to będzie dalej. Mam pytanie, kiedyś miałeś taką fajną Skodę, czemu jej się pozbyłeś? Skoda miała spory przebieg, dodatkowo ym, spłaciłem leasing, stwierdziłem, że nie będę jej dłużej trzymał. Według opinii wszystkich ekspertów przy przebiegu dwieście trzysta zaczyna się tam trochę przy niej dziać, więc ją sprzedałem. Z drugiej strony też nie żałuję, bo, no bo finanse się przydały. Myślałeś może nad zabraniem roweru? Myślałem niejednokrotnie. Najczęściej ten rower latem wozimy w Dafie, bo ma go Jacek, mój zmiennik, taki z składany rower górski, więc on jest. No teraz nie ma, bo jest zima. Kiedyś użyłeś formuły jeden euro to dzisiaj koszt przejechanego kilometra po Niemczech. Możesz to dokładnie wyliczyć. Dokładnie może nie, kolego, ale trzydzieści dwa czy cztery centy w tym momencie to jest jeden kilometr przejechanego kilometra w Niemczech. Jeden koszt, koszt przejechanego jednego kilometra w Niemczech. Do tego należy doliczyć koszty paliwa, podzielić sobie przez kilometry przejechane, leasingi, opłaty, no wszystko co trzeba. Wypłaty kierowcy, zusy, podatki, e, amortyzacje, pakiety serwisowe, myjnie, parkingi, to wszystko trzeba policzyć, podzielić sobie przez przejechane kilometry. I w tym momencie ten koszt przejechanego kilometra jest dużo wyższy niż jeden euro w Niemczech. Pytanie, skąd zrodził się pomysł, żeby nagrywać na YouTube? Skąd się zrodził? Nie wiem. To nie jest tak, że się naobserwowałem. No, może trochę podświadomie tak. E, Nasiera i Tkaczyka. Nagrałem pierwszy filmik taki jakiś śmieszny e, z prezentacji kabiny Scanii, potem nagrałem drugi taki z trasy, gdzie nie było mojej twarzy jeszcze. I się okazało, że ten filmik po kilku dniach miał pięćdziesiąt parę tysięcy odtworzeń. No to jak już tak poszło, no to poszło dalej, nie? Będzie wspólny trening z A T P na parkingu? Jeżeli się z Adrianem spotkam, pewnie możemy zrobić wspólny trening. Które auto wolisz? Scania czy D A F? I dlaczego? Scanią wolę jeździć, bo się bardzo dobrze prowadzi i jest ciszej chyba. A D A F-a za to, że jest przestronniejszy i wygodniejszy do mieszkania. Która ciężarówka najlepsza? No to już z tych dwóch, które mam, no to w sumie ciężko wybrać. Eee, poczekajcie, bo teraz to, to się przy, przekulało. Karol, jak wyglądała robota na B D F-ach u Helmuta? Ogólnie, że byłeś zadowolony czy nie? Ogólnie B D F-y dla mnie to jest mega. Bardzo mi się to podobało. Podobało mi się jeżdżenie z przyczepą z tą skrętną osią. Wszędzie można wjechać. To nie jest takie łatwe, ale jak już się to ogarnie, to kurde ogień. Robota głównie w nocy, ale mi to nie przeszkadzało, podobało mi się, więc mógłbym do tego wrócić. Czy jakbyś mógł zaczynać jeszcze raz od nowa, po tych wszystkich doświadczeniach zacząłbyś ten biznes powtórnie? E, pewnie nie, a jeżeli bym zaczął, to na pewno zupełnie inaczej niż teraz.
Cześć. Dlaczego zmieniłeś nawigację z iGo na TomToma? Też promujesz produkt, jak otrzyma podwójnej? Będzie mi miło, jak odpiszesz. To nie odpiszę, tylko odpowiem. Yy, Zmieniłem, ponieważ ten iGo był mega yy, przymulony, nie był ak- yy, aktualizowany i strasznie mnie irytował. Jeżeli chodzi o TomToma, yy, oficjalnej współpracy nie mam, więc ja go nie reklamuję, nie, nie opowiadam o nim jakoś tam mega. Wspomniałem w kilku zdaniach, w kilku filmikach, ale tylko dlatego, żeby po prostu go opisać. Pytanko. Czy do Ciebie Twoje imię i nazwisko pomogło przyspieszyć rozładunek czy załadunku na przykład we Włoszech? Pytanko do Ciebie. Yy, we Włoszech chyba z dwa razy ktoś zwrócił uwagę na moje nazwisko, bo no nie reklamuję się nazwiskiem jedno z dokumentami. Yy, chyba że ktoś kogoś przykuje widok plandek, to tam... Ale czy to przyspieszyło? Chyba nie. Takie prywatne pytanie. Ile masz dzieci? Syna kojarzę. Mam dwójkę dzieci. Mam syna i mam starszą córkę Julia i Szymon. To są moje dzieciaki. Ile cenisz skanie? Kurde, jak najwięcej. sto trzydzieści netto to takie minimum z minimum. Gdybyś porzucił ten transport, to, to, to zostałbyś... Kurczę, cały czas myślę o tym. Jakiś czas temu też myślałem o tym. Gdybym został przedstawicielem handlowym w Coca-Coli i tam bym się nie zwolnił, to pewnie do dzisiaj byłbym gdzieś tam w tej branży handlowej, związanej z handlem, związanej z Coca-Colą. Może gdzieś już jakimś bym był dyrektorem, bym sobie siedział taki, wiesz, nie? W tym momencie jestem tu, bo jestem. Pytanie. Czy YouTube wpływa w jakiś sposób na rozpoznawalność w Twojej okolicy? Wpływa. Zdarza mi się nawet, że stoję w kolejce w Lidlu i st- ostatnio stałem w kolejce w Lidlu przy tych kasach samoobsługowych i stał chłopaczek za mną i tak: Karol, o cześć, cześć Karol. No, no fajne to jest, miłe, ja lubię, jak ludzie mnie rozpoznają. E, zbijałem sobie piątki i to jest bardzo przyjemne. No tak, coraz częściej. Czy planujesz w przyszłości jakiś wyjazd do U K? Pewnie, nigdy, nig-, nigdy niczego nie ten. E, nie odmawiam, tym bardziej wyjazdu do U K. Marzy mi się w ogóle wyjazd do, do Ameryki, nie U K, tylko mi się Ameryka w sumie marzy, nie? Czy widzisz dalsze perspektywy w transporcie dla siebie na przyszłość? W tym momencie nie widzę. W tym momencie jest bardzo źle, w tym momencie bardziej bym się z tego transportu wymiksował, gdyby nie to, że są zobowiązania, które trzeba spłacić. Więc nie. Ym... Czy opłaca się jeździć tylko dla siebie własną ciężarówką? Czy twoim zdaniem, jak już zakładać transport, to tylko z myślą o większej firmie? Z tego co zauważyłem, kolego, to najbardziej opłaca się transport, jak już masz jakąś flotę kilkunastu, znaczy, nie wiem, sześć siedem aut w górę. Przyjmijmy, że jesteś kierowcą, który pracuje sam u siebie w firmie. Przyjmijmy, że z tej ciężarówki na czysto, z samej ciężarówki zostanie ci pięć sześć tysięcy. Do tego twoja wypłata jako kierowca, więc to jest różnica, którą zarabiasz sobie. pięć sześć tysięcy w momencie, kiedy się nic nie wysypie, kiedy wszystko idzie tak jak trzeba, bo jak się coś wysypie, jakaś naprawa, jakieś coś tam, wiadomo, że tego zostaje już niestety mniej.
Więc to by było tyle. Idziemy dalej. Gdzie masz pociągnięte i podłączone przewody od przetwornicy koło lodówki? Przewody są podłączone w skrzynce z bezpiecznikami na dole przy tych głównych takich, wiesz, tych, tych takich grubych. One są pociągnięte pod tymi oryginalnymi wyciszeniami i są schowane. Czemu latasz dafem, a nie Scanią? Nie wiem w sumie, jak się na to odpowiedzieć. Tak po prostu wyszło. Odnośnie pytań, ja jako kierowca zarabiam około dziesięć na rękę. Powiedz, jakie są realia zarob-, zarobki jako kierowca na swoim. Liczymy jeden zestaw, na którym tylko ty jeździsz, który jest spłacony w całości. Pozdrawiam. No jeżeli masz zestaw spłacony w całości, no to spokojnie, z tego, jeżeli masz zestaw za gotówkę, czy spłacony w całości lub masz go takiego na własność, no to z tego zestawu, no może ci zostać tam dwanaście trzynaście ka na czysto. Jak się nic nie wysypie, oczywiście tak jak powiedziałem wcześniej. No plus oczywiście twoja wypłata jako kierowcy, czyli no może być koło siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia, może być pewnie. Jak Łysy z Brazzers? Nie wiem, nie wiem, ale to chyba jest komplement. A o jakiej innej branży myślałeś jako plan B? Ostatnio coraz częściej myślę o tym warsztacie samochodowym lub o punkcie wulkanizacji. I to jest coś, co ostatnio w tej mojej głowie się często tam szwęda. Ja mam takie pytanie, może spotkać się na żywo i nagrać relację z tego? Oczywiście bez żadnych awantur. A, chodzi tutaj o Adriana. Pewnie, jeżeli on by wyszedł z taką inicjatywą i ja również, pewnie nie widziałbym nic przeciwko temu, żeby sobie coś tam postawić kamerkę, ponagrywać i, i wyjaśnić wspólnie do kamery swoim widzom, bo mamy mnóstwo wspólnych widzów. Co jest pięć, nie ma problemu. Który rok, rok masz naczepę? Poleciłbyś ją czy niekoniecznie? Moja naczepa przy Dafie Schmidtka ma dwa tysiące, to jest dwa tysiące siedemnasty rocznik. Mega polecam, jestem z niej bardzo zadowolony. Zero rdzy, zero problemów, nic się ze mną nie dzieje, bardzo dobra naczepa. Czy, czy, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Jakbyście wy, tak zwane psiewodnicy, zaczęli jeździć, a nie na kilometry, to może by się wam transport zaczął opłacać. Co z tego, że dużo kilometrów zrobisz, jak jeździsz za psie pieniądze? Kolego Szwed, nie masz pojęcia, o jakich pieniądzach rozmawiasz. Co z tego, żebym miał płacone nawet pięć czy sześć euro za kilometr, jakbym nie jeździł? To tutaj jest jedno powiązane z drugim. Jedziemy dalej. Eee... Jak koleżanka pracuje dalej, czy już uciekła? Kolego Bloczek, to nie jest koleżanka, tylko to jest moja partnerka życiowa i to jest ym, jej hobby, pasja. Ona pojechała ym, hobbystycznie w trasę, bardzo dobrze jej szło, aczkolwiek ma swoją pracę, ma też dzieci, więc musi się nimi opiekować i ciężko byłoby jej jeździć. Wiesz, tak jak y, kierowcy w jakimś tam systemie. Jaki serial oglądasz? Peaky Blinders oglądałem. Masz dzieci? Mam. Jak w szpitalu masz na chacie? Nie, no bez przesady. Poczekajcie, bo no, co za stawka w McDonald'sie? No, jeżeli chodzi o stawki, to niestety ja o stawkach mówić nie mogę.
E, w naczepie masz skrętne ośki? Nie, nie mam skrętnych osiek w naczepie. Masz jakieś wizję, kiedy ten transport w końcu się ruszy? No ja mam kurde nadzieję, że, że już tomorrow najlepiej, nie? Jak tam twoje Audi S osiem? Audi S osiem już nie ma, zostało sprzedane. E, pytanko, Dafik przód też na poduszkach? Nie, Dafik jest z przodu na resorze. Gdzie nauczyłeś się angielskiego? Angielskiego nauczyłem się w Ekonomiku. Co to za model telefonu? To jest Samsung Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra. Ile Cię kosztuje, Karolu, full pakiet serwis na dzień dzisiejszy? No z tego, co słyszałem ostatnio, no to jest on mega tani, bo mam go za tysiąc trzysta trzydzieści sześć złotych em, miesięcznie. To nie jest dużo, to nie jest dużo. Z, tej, z czystej ciekawości, Dafa kupowałeś nowego? W jakiej cenie był, jak go brałeś? On kosztował siedemdziesiąt sześć albo osiem tysięcy euro netto, teraz nie pamiętam. I tak brałem go jako nówkę sztukę. A może jak dołączyć do strajkujących rolników? Ciężarówki tak stoją bezczynnie na parkingach, bo traktory im blokują autostrady. Można by, nie jest to jakiś głupi pomysł. E, witam Karol, podpowiedz jak z netem w D, że bez problemu oglądasz na Netflix, jaki masz pakiet, z góry dziękuję. No to tak jak już mówiłem, korzystam z internetu LifeCell, można sobie startówki kupić na O L X czy na Allegro. I jest tam trzydzieści giga za trzydzieści złotych tego internetu. Spokojnie Ci wystarczy na taki dwutygodniowy wyjazd. Ja oglądając Netflixy, YouTube, TikToki, kręcąc, wrzucając filmiki, to wszystko, to z reguły mi to wszystko wys-, wystarcza. E, jakiego karchera używasz? Pokazywałem go w filmiku, nie pamiętam. Fermę? Fermę chyba. Czemu zrezygnowałeś z Adaru? Zrezygnowałem, bo tam było monotonnie, dużo przestojów i były problemy z powrotami. E, poza tym było w miarę spoko. Ładunki były takie wiecznie ciężkie, kom-, skomplikowane, e, na milion pasów, najczęściej na dwa boki, najczęściej drewno, materiały budowlane. Takie rzeczy były w większości, e, co też oczywiście odbijało się na spalaniu, więc, więc tak to już jest. Em, hmm, hmm, hmm. Czy ty przypadkiem nie byłeś kiedyś papieżem? Nie no co ty. Nie no co ty. Dobra, poszło. Mam nadzieję, że nie pominąłem żadnego pytania. Jeżeli pominąłem, to wpiszcie mi go jeszcze raz w komentarzu. Yy, I rozstrzygniemy to pytanie, tą odpowiedź w następnym filmiku. Więc jeszcze raz pozdro, trzymajcie się. Hej.